Manewry zawieszono nam. Wolno rozmawiać, palić, pić. Każdy ma los swój tworzyć sam. I póki co, jak zechce żyć. Konserwy kończą się i chleb. Więcej już wart niż kiedyś pet. Z obietnicami siedmiu nieb. Ksiądz do okopów naszych zszedł. Ale co robić ma, gdzie iść? Komend i poligonów syn. Dlaczego wierzyć ma, że dziś oczyści go z wczorajszych win? Jakże o jutrze myśleć ma, jeśli ktoś dotąd myślał zań? Jak tu z okopu wyjść za dnia, gdzie wszystko nagle czyha nań? Nie słucha kazań ni rozkazów i w obietnice wiary brak. Wspomnienie oficerskich razów podsuwa słodki zemsty smak. Ale o zemstę nawet troska rozpływa się wśród snów i słów, że przebaczenie, łaska boska przyniesie tłumom błędnych głów. Więc jeszcze dzień i jeszcze noc i przed kolejną nocą trwoga, że znów z okopów wrzaśnie moc. Dajcie nam wroga! Chcemy wroga! Karmiły kłamstwa nas i strach, a w prawdzie nieład jest i głód. Być czyimś wrogiem to nasz fach. Dajcie nam wroga! Gdzie jest wróg? Codziennie więc ostatni raz wolno rozmawiać, palić, pić, zanim potwierdzi nowy czas, że nienawidzieć znaczy żyć.